Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książka różala kropka p l.
Siemanko, dzień dobry Państwu, witam serdecznie. A dzisiaj na, mm, chciałbym powiedzieć, skype'owych łączach, no ale Skype już zakończył swoją działalność, więc nagrywamy na Zoomie.
Tak jest.
Michał Domin, moim rozmówcą. Cześć Michał.
Dzień dobry, cześć.
No i co, szanowni Państwo, K S W sto siedem zbliża się dość szybko, a Michał Domin ma tam swoją waleczkę. Powiedz Michał, e, co powiesz ogólnie tak na temat terminu, lokalizacji tej gali K S W sto siedem?
Zawsze dobrze jest odwiedzić Gdańsk. A odwiedzić Gdańsk latem jest świetnie.
No.
Biorąc pod uwagę, do jakiej piosenki wychodzę, odwiedzić Gdańsk latem przy okazji gali jest jeszcze lepiej. E, także pasuje, pasuje nam to wszystko, wszystko się to zgrywa ładnie w jedną całość. No i co, kończymy przygotowania i mam nadzieję, że w najlepszej życiowej formie, e, wychodzę do walki na K S W sto siedem.
E, Czemu nie widzieliśmy cię prawie rok?
Ze względu na kontuzję. E, najpierw kontuzja, potem, e, rodził mi się syn, e, potem odnowiła mi się kontuzja. No i jakoś tak z początku roku zacząłem trenować z powrotem na, na powiedzmy w miarę pełnych obrotach. E, no i teraz, kiedy jestem już zupełnie zdrów, zrealizowałem naprawdę świetne przygotowania. No oczywiście jeszcze nie w całości, bo jeszcze jakaś tam część, e, tych ciężkich przygotowań, tych sparingów przede mną. E, ale jak do tej pory wszystko toczy się bezkontuzyjnie.
Duża grupa kibiców się od ciebie wybiera? Jakoś ogarniałeś temat sprzedawania biletów, czy odpuściłeś? Jak to wygląda?
E, Wiesz co, zostawiłem to zupełnie moim kibicom. Oni są bardzo zorganizowani. Bardzo zorganizowani. Wiem przynajmniej o trzech takich większych grupkach, które się wybierają, także na pewno będzie ich słychać, bo kibice z południa są głośni.
E, przygotowania, Michał. Tylko Oktagon, Żory, czy gdzieś jeździłeś? Jak to wyglądało?
Nie, jeżdżę też do Oktagonu do Cieszyna. E, bardzo często ich odwiedzam. Jestem tam teraz przynajmniej dwa razy w tygodniu, jeżeli chodzi o ostatnie tygodnie. E, z Dawidem Kanarem sobie tam, e, sparujemy, gdzieś tam robimy zadanióweczki. Jest też Tobiasz Lee z kategorii niżej. E, też bardzo fajny poziom, jest paru chłopaków troszeczkę cięższych, także no, radzimy sobie w ten sposób. Jastrzębie, Żory, Cieszyn.
A kto stanie w twoim narożniku?
E, klasycznie e, Kamil Wójcik, e, Damian Czyż, Robert Trybulski. Ten skład, e, od dawna się nie zmienił. U mnie w zasadzie jest, e, od samego początku kariery ten sam. E, no i co? No i to jest bardzo, bardzo fajne, nie? Że gdzieś tam się potrafimy tyle lat wspierać.
Do każdej swojej za-, do każdej swojej zawodowej walki wychodziłeś w takim samym składzie z narożnikiem?
E, tak, ewentualnie trener Robert nie zawsze mógł dojechać, ale reszta zawsze była ta sama.
Damian Stasiak. Michał, co powiesz na temat swojego przeciwnika, bo o Damianie powiedzieć można dość dużo. No, bardzo bogata kariera, mega doświadczony zawodnik, chyba najbardziej doświadczony polski zawodnik w tej kategorii wagowej. Jak zareagowałeś w ogóle na propozycję walki z Damianem?
E, Wiesz co, Damian e, to jest taki gość, którego ja śledzę gdzieś tam w zasadzie od czasów, kiedy jeszcze nie byłem zawodowcem, kiedy byłem amatorem, a nawet nie wiem, czy nie od czasów, kiedy jeszcze walczyłem gdzieś tam w K jeden amatorskim. E, Także bardzo długo, ogrom doświadczenia, e, masa stoczonych walk, e, różne organizacje po drodze, w tym ta najsławniejsza U F C. No, Damian, Damian potrafi wszystko, w klatce widział już prawdopodobnie również wszystko. No i będzie trzeba temu sprostać.
To jest też taka fajna waleczka, bo my, tak jak powiedziałeś, ty startowałeś kiedyś w K jeden, nie? Damian znowu wywodzi się z karate. Myślisz, że gdzieś możemy mieć taką konfrontację styli z klasycznych e, amerykańskich filmów z lat osiemdziesiątych, kickboxing versus karate na przykład?
No wiesz, każda walka zaczyna się w stójce, więc po części na pewno.
E, Czy myślisz, że jeśli to jest pożegnalna walka, bo tak jest zapowiadana jako pożegnalna walka Damiana Stasiaka, to czy sądzisz, Michał, że on wyjdzie do tej walki jakoś szczególnie zmotywowany?
Mhm. E, tak, myślę, że tak. Myślę, że będzie chciał e, zostawić ślad w pamięci kibica, e, zostawić e, ślad w pamięci wszystkich oglądających K S W. E, myślę, że nie ma też nic do stracenia, więc e, będzie mógł bardziej zaryzykować niż, e, niż do tej pory to bywało w jego walkach. Em, Myślę, że Damian wyjdzie naprawdę, naprawdę w dobrej formie, jeżeli nie najlepszej swojej życiowej.
No to właśnie pytanie było takie trochę oczywiste, natomiast ono zmierzało do pytania drugiego, bo chyba nie miałeś okazji, na, myślę, że na pewno, walczyć właśnie z zawodnikiem, ta, tak, po pierwsze tak utytułowanym, a po drugie zawodnikiem, który już zapowiedział, że kończy zawodową e, karierę. Kurczę, myślę, że to jest jakieś szczególne wyzwanie, szczególnie dla właśnie e, takiego zawodnika jak ty, który mówi, że e, wzorował się, że tam oglądał, śledził Damiana, a teraz stanie naprzeciwko niego w pożegnalnej walce. No chyba jest to taki dodatkowy smaczek, że musisz i ty dać z siebie dużo, dużo więcej w przygotowaniach.
No to znaczy ja zawsze w przygotowaniach daję z siebie wszystko. E, To nie jest tak, że ze względu na przeciwnika intensywność moich treningów się zmniejsza. Broń Boże, to nie, tak nie może być. Zawsze staram się zostawić na macie tyle, ile tylko jestem w stanie z siebie dać. Em, Natomiast jeżeli chodzi o Damiana, no to jest to na pewno taki czynnik e, motywujący, żeby gdzieś tam czasami e, uderzyć w ten worek jeszcze dwa razy, żeby gdzieś tam wykonać jeszcze dwa dodatkowe ruchy, żeby gdzieś tam mimo braku oddechu jeszcze troszeczkę pocisnąć w zadaniówkach, w sparingach. No, e, powiem tak, zesta- samo zestawienie z Damianem to jest dla mnie sygnał, że coś w tym M M A zrobiłem dobrze.
To jest, to jest tak, tak można ten sygnał odczytać rzeczywiście. Tym bardziej, że to jest właśnie pożegnalna e, walka takiego kota jak, jak Damian Stasiak, więc e, jak myślisz, bo rankingowo ta walka jest taka dość bliska. Ty masz dziewiąte miejsce, on ósme. E, I tak jak powiedziałeś, on w tej walce nie ma nic do stracenia.
Tak jest.
Ty no możesz się troszeczkę w tym marszu rankingowym e, zatrzymać. Myślisz, że w tej walce to jest akurat jesteś ty tym zawodnikiem, który e, może więcej stracić niż zyskać?
No, na pewno. Gdzieś tam jeżeli przegram, to w- w- mogę wypaść z rankingu, mogę spaść o to jedno miejsce w rankingu. Generalnie Damian nie musi dbać już o te cyferki. Ja też staram się o tym nie myśleć w ten sposób, natomiast jakby no wiadomo, że przegrane i wygrane rzutują na miejsce w rankingu, a miejsce w rankingu rzutuje na resztę kariery, więc ja zamierzając karierę kontynuować, mam do stracenia ewentualnie więcej.
E, Trze, trzy zwycięstwa masz bodajże teraz serię. Gdybyś wygrał, byłoby to seria czterech zwycięstw.
Tak jest.
Zakładając, że masz te cztery zwycięstwa, myślisz, że ile jeszcze walk musiałbyś stoczyć, żeby dostać tą walkę o pas? No bo do tego zapewne, jak każdy w tym rankingu, zmierzasz.
W sprzyjających okolicznościach jedną, w niesprzyjających pewnie dwie.
Co uważasz za sprzyjające okoliczności? Odejście na przykład Saladina Parnasa z, z kategorii sześć sześć?
Generalnie odejścia zawodników wyżej ode mnie w rankingu. Wiem, że Formela wybiera się do kategorii lekkiej, tak?
Zgadza się.
To jest jedno miejsce. Nie wiem, czy Rutkowski jeszcze figuruje w rankingu.
Kurczę, nie pamiętam, wiesz?
No ja też właśnie nie, nie potrafię teraz powiedzieć z pamięci, ale od dawna go nie było. Wiadomo, że jeszcze przez jakiś czas go nie będzie, więc
Na pewno Robert wypadł z rankingu już.
tak, tak, Robert na pewno wypadł z rankingu. Co dalej? No myślę, że
Już ci mówię nawet. Jest Patryk pierwszy, Kacper drugi, Kacper odchodzi do lekkiej, tak? Adam trzeci, Brichta czwarty, mamy tego Nachaję z Francji piątego, Wija szósty, siódmy Kacprzak, ósmy Stasiak, dziewiąty ty, Tarcilla dziesiąty.
dokładnie. No, dokładnie. Dokładnie tak. Więc y, może się zdarzyć, że gdzieś tam te roszady w rankingu będą bardziej e, dla mnie korzystne, niż by to było, gdyby wszyscy zostali na swoich miejscach.
Zgadza się. Ogólnie ten, e, ta waga piórkowa w K S W wygląda chyba obecnie najciekawiej z wszystkich kategorii wagowych, tak mi się wydaje. E, nie mogę się tu doczekać
No dzieje się, dzieje się. <laughs>
pewnych roszad. No i właśnie, a propos tego, co się będzie działo, Michał, kto jest twoim faworytem? Patryk Kaczmarczyk czy Leo Brichta?
Kurczę, em, to jest dla mnie bardzo ciekawe zestawienie, muszę powiedzieć. Em, Leo Brichta na pewno ma znacznie lepsze warunki fizyczne, szczególnie jeżeli chodzi o gdzieś tam te potencjalne stójkowe wymiany, a jak już tu dzisiaj padło, każda walka zaczyna się w stójce. Em, jest wyższy, znacznie wyższy, nie, nie potrafię też podać dokładnych liczb, ale no nawet tak wizualnie gdzieś tam miałem okazję widzieć jednego i drugiego. No Brichta jest dość długi jak na kategorię sześćdziesiąt sześć kilo. Em, to może mieć znaczenie, szczególnie że w walkach Patryka było już wcześniej widać, że dla niego też to nie jest bez znaczenia. E, lepiej sobie radzić z zawodnikami podobnych do siebie rozmiarów niż z zawodnikami długimi, wysokimi. Em, Gdybym miał postawić na to pieniądze, mimo wszystko postawiłbym na Patryka.
A co byś wolał, jaką walkę byś wolał bardziej zobaczyć? Patryka Kaczmarczyka z Adamem Soldajewem właśnie, czy z Leo Brichtą?
O, bardzo trudne pytanie. To zestawienie z Brichtą naprawdę mi się podoba, bo to jest, e, to tam się będzie działo. Tam w tej klatce będzie straszny młyn. Nie mogę się doczekać.
Mi też się podoba, ale wiem, że i Patryk, i Adam wymieniali się y, jakimiś postami, że kurczę, ja chciałem z tobą się bić i tak dalej.
Em, <laughs>
Widziałem takie gdzieś w przestrzeni medialnej posty, więc chyba panowie nawet woleliby się ze sobą zmierzyć.
Aha.
Stąd też to pytanie.
E, Muszę powiedzieć, że mi się nie rzuciło w oczy. E, Też nie śledzę tak, tak dokładnie, mm, jakoś specjalnie postów jednego za drugim. Em, Ale no, wiem, że trenowali razem przez jakiś czas, bo Patryk chyba robił wycieczki tam do W C A, żeby trenować, prawda? E, Adam jest tam na stałe, e, więc przez jakiś czas to takie starcie mogło im być nie na rękę, natomiast wiadomo, że im bliżej obaj są czubu rankingu, e, tym większe prawdopodobieństwo takiego starcia występuje. E, No i ja myślę, że to też będzie bardzo ciekawa walka, natomiast e, myślę, że zobaczymy w niej wtedy raczej dużo zapasów i kulania, ewentualnie klinczu na siatce. Dlatego chyba to zestawienie z Brichtą podoba mi się bardziej, tak jak o tym myślę.
No, też nie mogę się doczekać tej waleczki. Też uważam, że na papierze i jak porównując ich style walki, to, to zanosi się na bardzo, bardzo widowiskową walkę. Natomiast zostając w kategorii trzydzieści sześć, Michał, e, czy myślisz, że Parnas będzie jeszcze bronił w tej e, kategorii wagowej pasa mistrzowskiego? Czy no finalnie go zwakuje? No bo tak naprawdę zblokował kategorię, można powiedzieć, na długi czas. Raz wrócił zawalczyć z Robertem Ruchałą, ale to było na przestrzeni chyba ostatnich dwóch lat.
Mhm.
E, Teraz z tego, co słyszałem, znowu gdzieś tam przymierza się do rewanżu z Bartosem, więc e, w kategorii siedem siedem. No więc jak myślisz ty?
Myślę, że jeżeli wygra z Bartosem, to odejdzie z kategorii. Natomiast jeżeli z nim przegra, e, to lub jeżeli do tej walki nie dojdzie, to będzie chciał bronić pasa w kategorii sześćdziesiąt sześć kilo.
Kto według Ciebie będzie mistrzem tej kategorii do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku?
Uuu, dobre pytanie. Ehm, Zakładając, że eliminatorem do, e, dla kolejnego pretendenta jest walka Kaczmarczyk-Brichta, a myślę, że tak jest, em, to ewentualnie jeden z nich może stanąć naprzeciwko Saladina pod warunkiem, że w dwa tysiące dwudziestym piątym jeszcze taka walka miałaby miejsce po tym, jak zawalczy z, z Adrianem. Lub jeżeli do tej walki finalnie się nie, nie zdecyduje K S W doprowadzić z jakichś przyczyn. Hmm. No myślę, że myślę, że ciągle to będzie Parnas. Myślę, że to będzie Parnas.
Miałeś okazję bić się e, z Robertem Ruchałą. Jak oceniasz jego szanse w U F C, o ile oczywiście się tam trafi, no bo na razie jego sytuacja, jego i Kuby Wikłacza wydaje się taka dość jeszcze niepewna. Natomiast no, mówi się oficjalnie już o tym U F C, że to jest ten kierunek.
Mhm.
Jak oceniasz jego szanse na to, żeby mm, nie tyle, że się utrzymał w tej organizacji, ale no nie wiem, wszedł do rankingu, coś zwojował. E, wiadomo, że pewnie Robert tam będzie szedł z aspiracjami o te najwyższe cele.
Jestem pewien, że zobaczymy go w rankingu. Jestem absolutnie pewien, że zobaczymy Roberta w rankingu. E, pytanie, jak wysoko właściwie? Nie, to, to nie jest pytanie czy, tylko jak wysoko. Em,
Zdecydowana i szybka odpowiedź.
nie ukrywam, że mam to przemyślane. <laughs> Mam to przemyślane. Myślę, że zobaczymy Roberta w rankingu. E, nie wiem, kiedy to się stanie. E, natomiast to, co ja wiem o Robercie, to to, że Robert wciąż jest bardzo młodym zawodnikiem, że ma ogrom doświadczenia, że wykorzystuje każdą daną sobie okazję do rozwoju, e, i że rozwija się w niesamowitym tempie. E, więc myślę, że, myślę, że tak. Myślę, że prędzej czy później Roberta zobaczymy w rankingu i że to wcale nie będzie ten na-, najniższy stopień.
Widziałem, że miałeś okazję ostatnio z, razem ze swoim bratem zresztą wziąć udział w podcaście w Radiu Przystanek Jastrzębie Zdrój. Jak wspominasz ten podcast?
Tak jest. Kurczę, bardzo przyjemna wizyta, muszę powiedzieć. E, bardzo przyjemna wizyta, niemalże po sąsiedzku, bo tak naprawdę, przy-, przynajmniej dla Julka po sąsiedzku, e, bo nasz rodzinny dom, nasi rodzice i Julek w konsekwencji też, mieszkają tak naprawdę od siedziby radia, nie wiem, pięćset metrów, siedemset, kilometr, coś, coś w tych okolicach. E, radio ma siedzibę w parku, gdzieś tam, e, więc to, to jest takie miejsce w Jastrzębiu, które odwiedza się bardzo, bardzo chętnie. E, mamy śliczny park, bardzo polecam, notabene. Em, no i co? No i bardzo przyjemnie zago-, zostaliśmy ugoszczeni, zadano nam parę, parę ciekawych pytań. E, poopowiadaliśmy troszeczkę o tej naszej drodze, o różnych perspektywach na dalszą jej część, gdzie no ja już mam, mam jej trochę za sobą, Julek dopiero w to wszystko wchodzi. E, no, fajna, fajna rozmowa.
No właśnie o tych perspektywach chciałbym jeszcze też chwilę z tobą porozmawiać, Michał. E, Na razie oczywiście kariera e, zawodnicza, ale czy, czy w jakiś sposób w ogóle myślisz o tym, żeby kiedyś w tym sporcie pozostać troszeczkę w innej roli? Tych ról rzeczy teraz już jest tak dużo, że zawodnik ma duże pole wy- wyboru, bo może zostać trenerem, e, może zostać menedżerem, może zostać e, komentatorem, e, może mieć swój e, podcast, swój kanał na YouTube, no możliwości jest, jest dużo, ale w tym sporcie rzeczywiście można istnieć również e, nie będąc już czynnym sportowcem.
Ha.
Czy ty w ogóle też jakoś swoje życie późniejsze zawodowe wiążesz trochę z M M A, czy raczej traktujesz to po prostu kariera to kariera, ale kariera zawodowa to kariera zawodowa?
Wiesz co, ja to widzę troszeczkę tak, że na pewno będę chciał pozostać przy M M A e, w jakiś sposób. E, Na pewno pozostanę trenerem, zresztą już pracuję jako trener, gdzieś tam prowadzę u nas w Oktagonie w Żorach grupę początkującą. E, Chłopaki się fajnie rozwijają, jest na co popatrzeć, jest, wiesz, miło się ogląda dobry progres. Em, Natomiast jeżeli, jeżeli, tak, tak, dokładnie.
Szczególnie jak się jest trenerem, nie?
E, Jeżeli chodzi o inne role, no to nie wiem, fajnie byłoby się sprawdzić w roli komentatora. Nigdy nie miałem, nie miałem okazji. E, Myślę, że to byłoby bardzo ciekawe doświadczenie. E, Natomiast kiedy się czegoś takiego nie spróbowało, ciężko jest e, powiedzieć, czy człowiek się do tego nadaje, nie? E, Chętnie bym spróbował, tak. To, to jest e, jedna ciekawa rzecz. Inna ciekawa droga to jest na przykład droga sędziego w M M A. Bardzo ciekawe zajęcie, uważam.
O, też, no.
Bardzo ciekawe zajęcie. Um, co jeszcze? No są jeszcze menadżerowie, ale to mnie tak troszeczkę mniej, powiedzmy, rajcuje. <laughs> Ja jednak wolałbym, żeby tutaj coś się działo takiego, wiesz, z emocjami.
Zapytałem o te podcasty, e, właśnie zapytałem o te podcasty i komentatorkę, bo y, masz bardzo dobrą dykcję, bardzo mm, fajnie się wypowiadasz i masz taki głos, można powiedzieć, lekko, y, ja bym powiedział radiowy, no bo jest bardzo wyraźny, przyjemny i stąd pytanie, czy właśnie były jakieś propozycje, czy, czy, czy myślałeś o tym ewentualnie y, gdzieś spróbować coś może samemu zrobić na początek?
A no, może by to było ciekawe doświadczenie, jakby nie bardzo mam czas, żeby się tym e, zająć troszeczkę. Eee, co do mojego głosu i twojej opinii, to dziękuję, <laughs> bardzo miło. Eee, szczególnie, że ty masz akurat sporo doświadczenia, jeżeli chodzi o słuchanie zawodników.
No.
Mm, No to, to jest coś takiego do rozważenia. Chętnie bym się kiedyś podjął, owszem.
Ale wracając już na sam koniec, Michał, do sportu, <laughs> bo już odbiegliśmy od tego troszeczkę. Jakie plany sportowe na ten rok? No bo pamiętam, że rozmawialiśmy o częstszych startach, dzisiaj rozmawialiśmy na początku o rocznej przerwie.
No właśnie.
No właśnie, jakie plany sportowe na ten rok?
Wiesz, plany można mieć, a niestety życie potrafi je bardzo boleśnie zweryfikować. E, No, ja bardzo chciałbym startować częściej i mam nadzieję, że w tym roku się uda tego dopiąć, bo ten jeden start w roku, no to to jest, to jest mało. Ja też się młodszy nie robię, mam już trzydzieści lat za sobą. Em, No super byłoby zawalczyć jeszcze raz, może nawet dwa w tym roku, no ale czy to będzie możliwe, czas pokaże tak naprawdę. Zobaczymy, jak się potoczy moja walka z Damianem, czy będę po niej jakiś kontuzjowany, czy będą jakieś poważniejsze obrażenia, czy będzie potrzeba czasu, żeby to po prostu wszystko wygoić i dopiero gdzieś tam wrócić do treningów, bo tak, tak może być jak najbardziej. No jeżeli nie, no to chciałbym, chciałbym w miarę szybko wrócić, szczególnie, że no, no mój budżet by mi za to podziękował w tym momencie, <laughs> nie, nie ukrywam. Niedawno kupiłem dom, wykańczam, no i to jest taki trochę wyścig z czasem, wiesz, czy ja wykończę dom, czy dom wykończy mnie. <laughs> Zobaczymy.
Słuchaj, ja trzymam kciuki za ciebie w tym wyścigu, <laughs> naprawdę, bo, no, bo, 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 bo przede mną podobna sprawa, więc e, no, musimy być po prostu e, szybcy na tym, na, na tej trasie, <laughs> kurde.
<laughs> Dokładnie.
Także co, szanowni państwo, Michał Domin był moim rozmówcą. Dziękuję ci bardzo za znalezienie czasu na rozmowę. E, Powodzenia życzę w Gdańsku. Mam nadzieję, że dacie z Damianem fantastyczną walkę i mam nadzieję, że będzie, będziemy mieli okazję też tą walkę omówić, podsumować i, i, i zobaczyć, co dalej. Nie?
Dziękuję bardzo za świetną rozmowę. No i co? No i na pewno widzimy się na K S W w Gdańsku sto siedem.
Dziękuję.
Do zobaczenia.